Tak wygląda nadludzki poziom panowania nad talią kart. Szymon Drobiński prosi mnie o to, żebym przetasował talię, a następnie z góry powiedział, na jakich pozycjach znajdują się cztery asy. A więc jedziemy. Wszystkie cztery asy idą koło siebie w jedno miejsce talii. Joker nie będzie nam tu potrzebny. I teraz tak, karty mam dokładnie przetasować, więc zacznę od serii przełożeń. Do tego dołożymy tasowanie overhand, które przypuszczam każdy z Was zna z gier domowych. I do tego wszystkiego dołożymy jeszcze serię stripów, jednego undercuta i oczywiście moje ulubione riffle shuffle, którego nie mogłoby tutaj zabraknąć. Jeszcze dołożymy serię stripów i kilka przełożeń. I po tych całych mieszaniach asy znajdują się na pozycji, uwaga, siódmej, trzynastej, dwudziestej drugiej i dwudziestej piątej. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i mam pierwszego asa, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, drugi as, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. A biorąc pod uwagę fakt, że te karty zostały dokładnie przetasowane, jest to chyba raczej imponujące. Aha, zapomniałbym, na Jokerze z tyłu to wszystko było z góry od początku napisane.